Księżniczka Florine i Błękitny Ptak. Dawno, dawno temu żył król, którego żona zmarła wiele lat temu. Choć miał spory majątek i ziemię, był pogrążony w żałobie. Gdy stracił żonę, załamany zamknął się w swojej królewskiej komnacie. Przestał jeść, uderzył głową w ścianę. Podwładni próbowali go pocieszyć, ale bezskutecznie.
Wasza wysokość, martwimy się o ciebie. Nie jadłeś od 8 dni.
By król nie zrobił sobie krzywdy, jego komnata została wyściełana materacami między ścianami a gobelinami.
Wasza wysokość, pozwól nam pomóc ci przetrwać ten trudny czas. O co chodzi, pani? Proszę, przestań płakać.
Nazywam się Serafina Thorn. Ja też straciłam męża miesiąc temu. Czuję twój ból.
Rozumiem. Jesteśmy dla siebie lustrem.
Nie przyszłam złagodzić twojego bólu, panie, ale współodczuwać. Żałoba nad ukochaną osobą to pamięć o niej.
Uwaga! Proszę opuścić pokój, z wyjątkiem Serafiny.
Król, poruszony jej słowami, znalazł pocieszenie wspólnej rozpaczy. Wymieniając się opowieściami o utraconych miłościach, łączyli się w smutku. Postanowił się z nią ożenić. Na pośpiesznym królewskim weselu była obecna córka króla, księżniczka Florine. Była piękna i serdeczna. Królowa Serafina posłała po własną córkę, Werukę, wychowaną przez wróżkę Morganę. Jednak wdzięk i uroda nie były jej mocnymi stronami. Zaledwie tydzień później królowa Serafina obmyśliła kolejny plan.
Mój najdroższy mężu, nasze córki już dorastają. Nie sądzisz, że najwyższy czas znaleźć im mężów?
No ale, kochanie, chyba nie powinniśmy w to ingerować.
Po stracie ostatniego męża zrozumiałam, że czas leci. Po co czekać? Weruka jest już gotowa.
A co z jej siostrą Florine? Weruka i Florine są w tym samym wieku.
Piękno Florine rozwścieczyło królową, która wszczynała drobne kłótnie i wykorzystywała każdą okazję, by ją poniżyć.
Weruka może jest gotowa, ale Florine przeszła sporo w ciągu ostatnich kilku miesięcy.
Świetnie. Niech pierwszy książę, który przybędzie, wybierze narzeczoną. To będzie wydarzenie.
Księżniczko, królowa kazała mi zabrać wszystkie twe piękne suknie i biżuterię.
Ale dlaczego? To dla Weruki, prawda? Rozumiem. Proszę, zaopiekuj się nimi. Niektóre to prezenty od mojej zmarłej mamy.
No proszę, kochanie, wyglądasz promiennie. Te klejnoty zostały po prostu stworzone dla ciebie. Książę Charming zakocha się we mnie!
Tego samego popołudnia przybył książę Charming na latającym szelzongu ciągniętym przez skrzydlate żaby. Księżniczka Florine chciała się ubrać, ale nie mogła znaleźć nic poza wstążką i starą, brudną sukienką.
Wyprostuj się, kochanie. Za chwilę przybędzie król Charming. Pamiętaj, jesteś wizją księżniczki doskonałej. Przestań się garbić i nie pozwól, żeby cię przyćmiła.
Królowa przedstawiła Werukę księciu, który przybył z wielkimi fanfarami.
Musisz być księżniczką. Miło cię poznać.
A, Weruka jest dziś promienna, prawda? Zgodzisz się, książę?
Można tak powiedzieć. Jest jeszcze inna księżniczka?
Tak, ona. Ukrywa się, bo jej sukienka nie jest wyszukana.
Księżniczko, twoje piękno przewyższa wszelkie ozdoby.
Wasza wysokość, wolałabym, żebyś mnie nie zauważył. Przepraszam za mój dość prosty strój.
Nie sposób nie zauważyć tak pięknej księżniczki.
To niedorzeczne. Florine nie potrzebuje już pochlebstw.
Rozumiem, że królowa matka nie jest zadowolona. Ale czy możemy porozmawiać w ogrodzie?
Oczywiście, wasza wysokość.
Florine! Dlaczego ona musi być taka idealna? A, mamo! Ona mnie do tego zmusiła! Nie waż się zrzucać winy za siebie na innych. Jesteś moją córką i będziesz księżniczką. Zatem, czego się nauczyłaś? Królowa matko, podsłuchałam ich. Zamierza się oświadczyć. Książę planuje ucieczkę z Florine. Spotykają się przy małym oknie wychodzącym na ogród. Głupi chłopiec. Pokrzyżujemy jego plan. To Weruka będzie na niego czekać.
Pokojówka działająca na polecenie Serafiny odwróciła uwagę Florine i jej kolegów, gdy zwracała całą biżuterię i sukienki, co dało Weruce czas na wykonanie planu.
Florine, jesteś tam?
Tak, wasza wysokość. Jestem tutaj.
Ukochana, przybyłem, by cię zabrać. Zaczniemy razem nowe życie.
<laughs> Ale jestem smutna, wasza wysokość. Życie jest ostatnio okrutne.
Nie martw się, moja droga, razem uciekniemy stąd. Zostaniesz moją żoną?
Tak, wasza wysokość. Bardzo bym chciała.
To symbol mojej wierności. Powiedz tylko, kiedy będziesz gotowa. I wyruszymy.
Jutro będę gotowa. Ta sama pora, to samo miejsce.
Musi być zdenerwowana. Poczekam jeszcze trochę.
Widzisz, córko? To było proste. Teraz jesteś zaręczona z księciem. Nawet nie zauważył, że to ja. Znakomicie. Wróci jutro wieczorem, żeby ci pomóc. Znasz zasady.
Tymczasem, by jeszcze pogrążyć upadłą, królowa Serafina wtargnęła do komnaty księżniczki Florine.
Zważaj, moja córka jest księżniczką. Książę Charming bardzo ją kocha i mają wziąć ślub. To są prezenty twojej siostry, moja droga. <laughs> Co? Kiedy? Kiedy? Kiedy mnie zdradził? Proszę, zabierz te rzeczy. Nie mogę na nie patrzeć. Zabierz księżniczkę do wysokiej wieży i zamknij ją. Ogarnęła ją radość z powodu jej siostry. Rób, co mówię.
Florine, kochanie, jesteś tu? Kiedy się pobierzemy, moja droga?
Mam matkę chrzestną, wróżkę Morganę. Najpierw chcę odwiedzić jej zamek i poprosić o błogosławieństwo.
Bardzo dobrze. Do zamku Morgany zatem.
Książę nie znał drogi. Po prostu powiedział swoim wielkim żabom, by ich tam zabrały.
Uważaj, wasza wysokość! Mapa całego świata wyryta w mózgach tych lojalnych bestii. Dzięki nim możesz podróżować, gdzie tylko dusza zapragnie.
Wow, imponujące.
Pójdę ją znaleźć. Myśli, że jestem Florine.
Zostaw to mnie, kochanie.
Co to za czary? Gdzie jest Florine?
Charming, spełnij swoją obietnicę. Poślub księżniczkę Werukę.
Nigdy. Moje serce należy do Florine.
A ja nie jestem księżniczką?
Zostałem oszukany i zdradzony. Żaby! Wychodzimy stąd!
Poślubisz Werukę albo poniesiesz tego konsekwencje.
Rób co chcesz, ale ja kocham Florine.
Nigdy nie będzie twoją żoną. Twój los jest przesądzony. 7 lat jako niebieski ptak. Ciałem księcia Charminga wstrząsnęły konwulsje. Pióra wystrzeliły z jego skóry. Kończyny skurczyły się i przekształciły. Skrzydła zastąpiły ramiona, a szpony palce u nóg. Książę, teraz błękitny ptak, przemykał między drzewami. Był zrozpaczony, obawiając się cierpień Florine i przymusowego małżeństwa. Florine, załamana utratą ukochanego, całymi dniami płakała przy oknie, a nocami lamentowała. Niebieski ptak usłyszał rozpaczliwe łkanie Florine. Czemu? Dlaczego ja? O zmroku słyszał, jak opłakuje swoje nieszczęście. Słuchał uważnie, aby zrozumieć jej trudną sytuację.
To naprawdę ty, kochanie? Twoje uwięzienie mnie boli.
Kim jesteś, piękny ptaku?
Już ty dobrze wiesz.
Nie rozumiem.
Chory z miłości książę, który kocha tylko ciebie.
Florine wciąż była załamana. Wspominała, jak Weruka szczyciła się pierścionkiem i obnosiła się nim. Ale pierścionek...
Kłamstwa oszukali mnie. Uciekłem, gdy tylko sobie to uświadomiłem. Lepiej być niebieskim ptakiem przez 7 lat, niż cię zdradzić.
Moje serce było zdruzgotane. Znowu mogę oddychać, mój książę.
Tak bardzo za tobą tęskniłem. Chciałbym móc cię trzymać w ramionach.
Miłości ty moja. Ale jesteś bezbronny jak ptak. Drapieżniki czają się wszędzie. Sowy, jastrzębie, koty.
Nie martw się, kochanie. Spotykajmy się każdej nocy. Pamiętasz dzień, w którym się poznaliśmy?
Niebieski ptak przepełniony miłością pragnął okazać oddanie i czułość.
Mały dowód mojej miłości.
Twoja obecność tutaj, tylko tego mi trzeba. Chciałabym, żebyś tu wpadał w ciągu dnia.
Znajdę sposób.
Niebieski ptak wrócił do swojego królestwa. Jego miłość była pełna uroczych gestów.
Moja miłość nie potrzebuje takich gestów, ale twoja troskliwość rozgrzewa moje serce.
Nie, madam. Te świecidełka są jedynie przypomnieniem mojej miłości, gdy w ciągu dnia jesteśmy osobno.
Kontynuowali swoje nocne spotkania. Tymczasem powóz latających żab stał na zewnątrz przez ponad tydzień. I tym razem, gdy niebieski ptak zakradał się do skrzyni ze skarbami, został złapany.
A dokąd to, mały złodzieju?
To ja, twój książę.
Gadający ptak?
Czekaj, znasz mnie jako chłopca.
Charming? To naprawdę ty? Na pewno brzmisz jak ty.
Tak, to ja. Wróżka Morgana to zrobiła. Czy możesz to cofnąć?
Czekaj, Morgana ci to zrobiła?
Dobra wiadomość była taka, że czarodziej i Morgana znali się od 6000 lat. I pomimo serii kłótni, zawsze znajdowali sposób na rozwiązanie. Tymczasem w wysokiej wieży księżniczka Florine była zaniepokojona. Jest już po północy. Gdzie on jest? Gdy czarodziej nie mógł przełamać klątwy wróżki Morgany, poleciał do niej, szukając kompromisu.
Morgana! Ona z kimś rozmawiała. Z pokojówkami w nocy.
Co cię tu sprowadza, stary towarzyszu? Mogę jakoś pomóc?
Dokładnie. Chodzi o księcia, którego przemieniłaś w niebieskiego ptaka.
A, on. Rozzłościł mnie. Porzucił moją chrześniaczkę. Czyż nie jest urocza? Nic z tych rzeczy. Został oszukany.
Jak u licha się dowiedziałaś?
To prawda, Morgana. Znam Charminga od dawna. Jest uczciwy. Powiedział mi wszystko.
Morgana od razu zrozumiała, że stała się pionkiem zazdrości Serafiny, chcącej uczynić córkę księżniczką. Nie mogę. To było zaklęcie trwałości.
Z tego, co pamiętam, zaklęcie trwałości można złamać, jeśli podzieli się je na dwie połowy.
Faktycznie, zgadza się.
Dzięki, przyjaciółko. Nasze ścieżki znów się zejdą.
Nigdy nie wiadomo. Może kiedyś magia będzie potrzebować pomocnej dłoni.
Ukochana!
Mój drogi książę, nareszcie. Tyle na ciebie czekałam.
To teraz dokąd, kochanie?
Do długo i szczęśliwie.